W imieniu wszystkich obecnych bardzo serdecznie witam obecnego wśród nas pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Witamy serdecznie. Panie prezydencie, od czasu wielkiej emigracji tutaj, na tym miejscu, zawsze była Polska, nawet gdy tej Polski nie było na mapie Europy. Tutaj od wieków Polacy modlili się i modlą za ojczyznę, żeby była wolna i żeby była błogosławiona, pobłogosławiona. Dziękuję, dziękujemy za to spotkanie, za tutaj obecność dzisiaj i prosimy o słowo dla nas.
A to będzie jeszcze gdzieś? Przy którym? Już, już teraz. Trzymaj tak, super.
Czcigodny księże Infułacie, czcigodni księża rektorzy, szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo dziękuję za tą możliwość przybycia tutaj, za zaproszenie do Polskiej Misji Katolickiej na spotkanie w tym pięknym miejscu z moimi rodakami, w miejscu, w którym z Państwem przed laty spotkał się też pan prezydent profesor Lech Kaczyński. Wspaniały prezydent, u boku którego miałem zaszczyt dojrzewać do poważnej polityki. Bardzo dziękuję za tą piękną tablicę, którą Państwo tutaj ufundowaliście ku jego pamięci. Dzięki Wam mogłem pod tą tablicą złożyć kwiaty. Dziękuję bardzo. Dziękuję, że pamiętacie o nim, dziękuję, że pamiętacie o jego misji, która, tak jak mówiłem, w kraju wielokrotnie była niezwykle ważna dla Polski, a nie została zakończona. Wierzę, że właśnie udaje się podjąć ją na nowo, że będę robił to ja i robię, i będzie to robił także rząd Prawa i Sprawiedliwości, który mam nadzieję, który mam nadzieję, który mam nadzieję, że za parę dni powstanie. Przyjmuję te brawa jako brawa dla pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego i dla pani premier Beaty Szydło.
Proszę Państwa, przede wszystkim jestem tutaj po to, żeby, żeby podziękować. Podziękować w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej, bo mam ten wielki przywilej jako prezydent, że jestem najwyższym przedstawicielem polskiego państwa. Więc dziękuję w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej za sto siedemdziesiąt dziewięć lat działalności polskiej misji katolickiej tutaj w Paryżu, we Francji, na obczyźnie, za to wspaniałe tworzenie ojczyzny na obczyźnie dla setek tysięcy, może nawet już po drodze przez te wszystkie lata milionów Polaków, którzy przewinęli się przez to miejsce, którzy tutaj znajdowali duchową pociechę, którzy bardzo często znajdowali tutaj zwykłą pomoc i której to pomocy tutaj nigdy nie odmawiano, zgodnie z naszymi chrześcijańskimi, katolickimi zasadami, ale to także z zasadami patriotyzmu i braterstwa. Bardzo za to dziękuję, bo to nie tylko krzewienie wiary, to nie tylko krzewienie ducha, to budowanie więzi, to budowanie wspólnoty tych, którzy wyjechali, nie tylko dlatego, że chcieli. Bardzo wielu wyjechało, bo uciekali, bardzo wielu wyjechało, bo ratowali swoją wolność w ten sposób, czy ratowali swoje życie. Dziś na szczęście Polacy nie muszą już z Polski wyjeżdżać, ratując życie. Mam nadzieję, że nigdy już w naszej historii takiej sytuacji nie będzie. Ale wciąż przybywa tutaj wielu Polaków, ostatnimi laty pewnie szczególnie młodych Polaków, którzy szukają lepszego życia. Będziemy robili wszystko, żeby nie musieli wyjeżdżać z Polski, żeby nie musieli szukać tego lepszego. Co wcale nie oznacza, że misja nie będzie potrzebna. Będzie zawsze bardzo potrzebna, bo zawsze będą Polacy, którzy będą potrzebowali pomocy, wsparcia, opieki duchowej, którzy będą potrzebowali tej wyciągniętej ręki albo po prostu będą potrzebowali polskiego miejsca, do którego mogą przyjść. Miejsca, w którym mogą się chociażby wyciszyć. Miejsca, w którym mogą odetchnąć Polską. To jest takie miejsce w Paryżu, niezwykle ważne.
Piękne, przez wiele lat pielęgnowane przez obecnego tutaj księdza infułata Stanisława Jeża, za co z tego miejsca ogromnie dziękuję. I muszę powiedzieć, i muszę powiedzieć Państwu, że będę miał dzisiaj jeszcze większy zaszczyt, nie tylko powiedzieć księdzu infułatowi dziękuję, ale też w sposób symboliczny, ale znaczący podziękować także w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej poprzez udekorowanie księdza infułata bardzo wysokim odznaczeniem państwowym. Działalność misji od tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku, zaraz po powstaniu listopadowym, kiedy tutaj znalazło się wielu Polaków, wielkich synów naszej ojczyzny. To jest wspaniałe dzieło. Dzieło żywe, ale także dzieło wielkie w wymiarze historycznym. To nie tylko służenie wsparciem duchowym, to często służenie także wsparciem materialnym, to także dokumentowanie polskiej historii tutaj na emigracji. Dziękuję za to ogromnie wszystkim kolejnym rektorom, poczynając od pierwszego, od księdza rektora Jełowieckiego. To było piękne dzieło, które jest i które będzie. I ono trwa i jest niezniszczalne, tak jak trwa i niezniszczalna jest Polska. Tak jak trwa i niezniszczalny jest nasz naród. Tak jak trwa i niezniszczalny jest nasz duch. Dziękuję bardzo.
W słowach pieśni zawierzmy teraz Bogu wszystkie sprawy naszej ojczyzny.
Kroczek w tył, proszę, dobrze?
Tak.
Kroczek w tył. Wszyscy będą mieli ładny kadr, dobrze?
Teraz, gdy się odbywa spotkanie krótkie minuty, dziękujemy wszystkim za obecność.